Ojejku. Ojejku, ja mówiłam, nagrywałam bez nagrywania. Ojejku, jejku, jejku. To jest cudny piesek. Dzisiaj ostrzygłam go na grzbiecie. Główka z włoskami od urodzenia, bo on ma dopiero trzy miesiące. Piesek ma trzy miesiące, jest przepiękny. Przepiękny. Uszy stoją, zgryz nożycowy, siekaczy sześć na sześć ideał, zęby, rozstaw zębów, ym, zgryz zębów, ideał. Nożycowy sześć na sześć. Nosek nie za długi, ale też nie ultra krótki, bo to jest normalny piesek samiec. Ale ma krótką mordkę, krótką, duże oczy błyszczące, kryjące się, schowane za włosami, bo włosy odrastają, ale uszy stoją. Ma bardzo dużo włosów na głowie, w ogóle na całym ciele, ale głowa, jak uczeszę, to jest normalnie gąszcz, burz i ogonek śliczny schowany z tyłu. Nie chcesz pokazać ogonka? No trudno, no trudno. Grzbiecik stalowy, stalowo-grafitowy. Nie ma żadnej wady, ma dwa jądra już w mosznie. Moszna jest już określona, uformowana. Uszy stojące, ciemiączko zarośnięte, twarda, mocna, gruba czaszka. Kości jego są normalnej grubości. Nie jest to piesek miniaturka, mikro, mi, mikro mini, nie. To jest piesek normalny i normalny będzie. Niezminiaturyzowany. Jest pełnowartościowy. Ani jednej wady nie znajduję w nim. Jest po trzech szczepieniach. Jeszcze jedno dostanie. Taka kropeczka nad i. Pieseczek z kropeczką nad i. Ja ci tak zbliżam, bo chcę oczka twoje. Oczka twoje, dwa błyszczące węgielki, to są brylanciki, diamenciki, ale żywe, nie martwe, bo biżuteria jest martwa. A ty jesteś żywy, tak jak ludzie, jak my. I dlatego ludzie kochają zwierzęta, bo zwierzęta są żywe. To są nasi mniejsi bracia, tak? Bracia mniejsi. A pieski? Przyjaciele. Nie ma lepszego przyjaciela od psa. No. I ten piesek, no chodź tutaj bliżej do mnie. A ty tak sobie usia... O, teraz mój błąd, że palec włożyłam przed obiektyw. <laughs> No Niusia, Niusia malusia. A widzisz, no to chodź. Chodź, bo pani zaraz drugi błąd zrobi. I co będzie, jak pani zrobi drugi błąd?
Ręka mi się trzęsie, bo w jednej ręce trzymam kamerę, a w drugiej łapię za o, ogonek. Proszę zobaczyć, jaki fajny pióropusz ogonek. Ogonek! Ja się dzisiaj zachwycam ogonkiem, bo wygląda jak ogon wiewiórki. Niektórym jorkom nie rosną włosy na ogonkach, słabo rosną. I na uszach słabo, i na nosku słabo. Na, na nosku, czyli wąsy, broda, łamią się, kruszą się albo wcale nie rosną. A ten ma wszędzie pełno włosów. Na całym ciele. Tak. Anatomię ma doskonałą, wszystkie cechy doskonałe, kolory piękne, jak widzicie. I charakterek ma fajny, on jest młody. On każde zdjęcie i każdy film powiększa. Dodaje wagi, dodaje gabarytu, wzrostu, tęgości, wszystkiego. Ale tak naprawdę ten piesek jest mały. Ogolona dupka zawsze, żeby się gówienko nie przyklejało, żeby odpadało od tej dupencji. I piesek ma trzy miesiące, kto chce, kto chce. Ja go chcę sprzedać jak najszybciej, bo, bo on ma jeszcze braci. I bracia też są chętni do nowego domku, do dobrego domku, tam gdzie ludzie kochają zwierzęta, gdzie ludzie sami nawzajem się szanują, gdzie jest harmonia. Może być skromnie, ale ma być miłość, ma być przyjaźń, mamy kochać, kochać siebie i pieska i dla pieska mieć zawsze pełną miskę, a nawet dwie miseczki, a nawet trzy miseczki. Nie, niuniuś, ja to daję czasami siedem miseczek. I w każdej miseczce coś innego i nie mają sraczki, bo moje pieski bardzo dobrze trawią wszystko to, co im daję od trzeciego tygodnia życia. O, teraz go obracam. Teraz go obracam. Nunek, nu, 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 nu. Na, na, tiri, ti, tiri, ti. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu. No i co, pisiu? No pokaż, pokaż się, pokaż się, pokaż się. Pokaż się, pokaż się, pokaż się. Ząbki pokażesz, mleczne ma. Idealne. <laughs> Jeszcze dużo dziąseł. Słabo, słabo, słabo wyrżnięte. No, tak. To są mleczaki. Pani pokaże wszystko, bo pani pokazuje do sprzedania konia. Darowanemu koniowi w zęby nie zaglądaj, ale to po pierwsze nie jest koń, a po drugie nie jest za darmo. On nie będzie darowany, tylko sprzedany. I my możemy oglądać każdego mojego psa, wszędzie w każdą dziurę zajrzeć. W pyszczek, Pod ogonek, można ciemiączko pomacać, można pomacać jąderka, ja nie mam nic przeciwko temu. I wszystko wpisujemy do umowy. Czy piesek ma e, tyle, czy tyle, czy to, czy tamto, czy ma coś za dużo, czy ma czegoś za mało, czegoś nie ma wcale. Mój piesek ma. Ach ty mordka moja śliczna, ach ty morda moja śliczna, ach ty mordka, ty ciupanku. Ty czupiradełko, teraz cię zrobiłam czupiradełko. Poproszę o szczotkę. Poproszę, poproszę szczotkę cyku, cyku. Cyku, cyku, pełna skrzynia aksamitu. Fitu, pitu, pitu, pitu. Pełna skrzynia aksamitu. Ciunciurunciu, ciunciurunciu, ciunciu. Ciunciurunciu, ciunciurunciu, ciunciurunciu. To jest synuś, pieseczek, prawidłowo zbudowany. Prawidłowo zbudowany, anatomicznie doskonały, wszystkie cechy ma zgodne z wzorcem rasy Yorkshire Terrier. York! Malutki. Och, ty mój kochany! Pani wszystkie kocha. Gdyby pani była młodsza, gdyby pani była zdrowsza, gdyby pani miała tylko pieski. Ale pani ma jeszcze inne zadania, inne zajęcia i nie tylko hodowlę, bo pani całe życie była pracowita i ambitna. Tak. I miała pani różne firmy, i produkcje, i usługi, i handel, i hodowlę. I jeszcze dużo, dużo, i jeszcze pracowała pani u kogoś, w różnych firmach. Tak, uzbierało się tego. Będzie za to wyższa emerytura. Uuu, uuu, emerytura. Na horyzoncie dla każdego. Pracuj całe życie, płać składki do zusu, będziesz miał wysoką emeryturę. A gwiazdy show, a gwiazdy show, estrady narzekają w internecie, że mają takie niskie emerytury, ale nie płacili składek emerytalnych do zusu, ani emerytalnych, ani rentowych. Po prostu szaleli. Co robili ze swoimi apanażami? My tego nie wiemy, ale na pewno sobie dobrze żyli. Piękne domy z basenami i do tego kilka fur. Ale jakie marki były! Tak jak śpiewał Krzysztof Krawczyk, że grał w karty I rozbił kilka fur i niczego nie żałuje. No więc na starość trzeba potem żałować, że się klepie biedę, a jak się płaciło składki Z U S, to ma się emeryturę. Im więcej, więcej składek, im więcej lat i im wyższe składki, tym lepsza emerytura. To jest tylko matematyka. Nie trzeba w ogóle filozofii, nie trzeba dyskusji, bo to w-, z wyliczenia wychodzi. To się oblicza matematycznie. Kto chodził do szkoły, ten zna tabliczkę mnożenia, dodawanie, odejmowanie, dzielenie. A mój piesek co zna? Mój piesek zna tylko, jak ja śpiewam, bo ja często śpiewam pieskom. Jestem umuzykalniona. A pieseczek też śpiewa? Będzie śpiewał, na razie jest głupek, ma tylko trzy miesiące, ale niedługo jemu się słuch wyrobi muzyczny i talent, bo ja mam takie pieski, że jak ja zaczynam śpiewać, to one ze mną. Ale słucha, nasłuchuje. On jest wrażliwy na dźwięki. Piesek ma dobry słuch, dobry węch, lepszy od człowieka. Słuch ma też lepszy od człowieka. Dlatego nie znosi Sylwestra. Sylwestra, tych petard, tych wszystkich grzmotów. Uuu! Nie lubią pieski. Pieski bardzo odczuwają hałas. Światełko go razi, bo on siedzi tutaj pod światło i już za chwilę będzie miał zaczerwienione oczka, bo światło jest bardzo silne w tej chwili. Sztuczne, nie słoneczne. Pod słońce nie można patrzeć, tak? Gdyby tu słońce świeciło, to on by w ogóle nie mógł otworzyć oczu. To jest sztuczne światło, ale mocna lampa. Lampa fotograficzna do celów fotograficznych, do zdjęć, do filmów. I pieseczek po kąpieli, podrażnione troszkę oczka są szamponem. Nio! Nio! Trochę cię tutaj postraszymy. Budź się, kolego, budź się! To nie jest spanie, jeszcze nie. Jeszcze nie, wiesz, że jeszcze nie? No, podnieś buźkę, pokaż buźkę. Chyba już starczy tego filmowania, bo będzie za długi film. I się wszyscy znu- znudzą filmem, ale moim pieskiem znudzić się nie można. On jest cudowny, wspaniały, zapowiada się na idealnego przyjaciela. Czy już go kochacie? Dobrze go zaprezentowałam i przedstawiłam Państwu? Mam kilka takich. Jego brat jest prawie taki sam. Prawie identyczny. Ale jeszcze dwóch innych braci troszkę inne są. Ceny są różne. Każdy piesek inną ma cenę, bo każdego pieska się szacuje według jego cech. Z czym się urodził, z czym przyszedł na świat.
Czy ma wadę genetyczną, czy ma wadę rozwojową, czy ma wadę nabytą, bo można wadę nabyć, tak? Piesek może skręcić łapkę, może nawet złamać łapkę. Pieska może ugryźć inny piesek, rozerwać mu ucho. Może zadrapać mu oko, kot albo pies inny. Różne rzeczy się dzieją, to jest życie. Życie jak w Madrycie, wszystko masz. Moje pieski mają lepsze życie od ludzi, bo tylko śpią, jedzą i bawią się. Naje się, pośpi, obudzi się, załatwi się, a potem się bawi i znowu je, i znowu się bawi, i znowu śpi. I tak na okrągło, aż urośnie. A potem jak będzie dorosły, to już więcej będzie, mniej będzie spał, więcej będzie aktywny. Żegnamy, tak? Zapraszamy! Proszę dzwonić pod mój numer telefonu albo pisać es em esy. Piesek ma dopiero trzy miesiące, ale jest już po trzech, trzech szczepieniach. Trzy szczepienia i ma wspaniały rodowód. O, wow, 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 wow. No, światełko drażni oczka i szampon w kąpieli podrażnił oczka. Ale to wszystko do, jutro, do jutra przeminie. Piesek już jest zmęczony, chce iść spać, a jutro jest kolejny dzień do rozrabiania. Zamykam. Zapraszamy, bardzo serdecznie zapraszamy po, po tego pieseczka i po jego trzech braci. Zapraszamy!